Siema, siema, siema. Witajcie w kolejnym odcinku. Nie wierzę. To jest najgorsze uczucie, gdy sobie grasz i nagle znika ci twoja klata, twój najlepszy miecz.
Nie gadaj.
Tak, właśnie się to stało. Ja nie wierzę! No patrz, nie mam W Q.
Nie.
Patrz, nie mam W Q. A miałem W Q. Ja!
Jak to ja to jest? To jest.
A mieczyk?
No.
Zginąłem? Czemu ja tego wziąć nie... Czemu ja tego wziąć nie mogę?
Bo ty... Czekaj, no, przednę się.
Ej. Jestem niezniszczalny.
Czy...
Ej. Czy ja jestem zbagowany, czy co?
To mogę ci teraz kontynuować.
Jeszcze raz. Co to było? Co? Nie, naprawdę, co to było?
Konik mój, nie uciekaj, błagam cię.
Co to było? To jest bug, czy co? Weź zobacz, gdzie ja się zrespię. Tu jest niby mój mieczyk, no go mogę wziąć. O, jaki ja byłem już zły, że... Dobra, mam jednak.
Masz ten klacz.
Daj mi klatę, proszę, proszę, proszę.
To twoje, to twoje, to twoje, to twoje, to twoje, to twoje.
Cały level. Weź, zejdź stąd. Jeszcze klata.
To twoje i to twoje.
Jakie ja wystraszony byłem.
A myślisz, co ja teraz, jak ja teraz się czuję?
Klata się... Jesteś wściekły na zombiaka.
Ty to jeszcze tam
Jeszcze jest git u mnie, ale...
u, u ciebie to u ciebie to u ciebie to pół wiem.
Zombiak! Mob Graderze.
Nie, zabijaj go!
Co, nie zabiję?
O nie, czekaj, nie zabijaj. Czekaj.
Czekaj. Aha, i tak nie wyleciała mu zbroja.
U ciebie to tam pół biedy, a u mnie to, Boże, szkoda gadać.
Dziura.
U mnie to szkoda gadać.
Taka, taki kozacki mieczyk, który zadawał chyba czternaście.
I kozacki kilo.
Który kopał z jakąś tam prędkością, ale...
Akurat nie mógł tego miecza chociaż złapać, tylko tę głupią, durną łopatę.
A nie masz mój kilof?
Nie, ja mam swój, zrobiłem sobie nowy.
Ja, weź mi tutaj. A nie, bo mamy wejście.
Netherite'owy kilo sobie zrobiłem.
Teraz jestem cały z nederytu już.
Ja nie wierzę.
Bo już mam te... Jeszcze tarcza. Ja tam miałem tak dużo itemów.
A jakby znowu się tak stało jak teraz?
Nie. Ale dobrze, chociaż że ten zombie to tak miał założoną. Razem ja miałam założoną zbroję.
No super.
I on mnie pokonał.
To zaraz zginę na dole. Sz. Nie, nie mogę. Pajączku, ty przynajmniej mnie lubisz.
Jak ja wychodzę z...
No patrz, przynajmniej jeden pajączek jakiś mnie lubi.
No, bo jak ja wychodzę z serwera, to powinno mi znowu cały zniknąć.
Nie ma.
I mnie nie powinny moby bić. A ty nagrywasz?
No a jak?
Nie.
A myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi! Dedaj.
No.
Spod tego mostu nie ma wyjścia.
Mówię.
Pomożesz jakoś?
Mm.
Mamy bazę, mamy bazę przecież tam nie da. sto procent znik w tej bazie. Tam, taram, tam. Weź wykop proszę, bo ja jak ja to wykopię, to się... Chociaż... O, mam kilof, dobra. Na całe szczęście mam kilof tu. No co ty robisz? Na jakie moby jesteś najbardziej zły?
Zombiaki. Dobra, wszystko niszczymy i zabijamy moby.
Śmiech.
Nawet mojego konia i nasz domek zostawiamy.
I mnie... Przepraszam! Co jest?
No,
Co ty, że taki kozacki miecz? Ja. No trochę bieda. Co ty robisz?
Módl się. Musimy tu... Ciekawe, co miał Meneli. Dużo skóry. Cześć, że prawie twój ten grób rozsadzili?
Wiem.
Ja. Nasz serwer to jest po prostu rozwalony.
Wiesz, jak ja jestem smutny.
No to jest teraz jego historia życia. Nie! No kurde! Dobra, idę po żaby, bo one też dają X P.
Tak, ty widziałeś, co napisałem?
No. A co już napisałeś? Jestem smutny. No wiem, każdy to wie. Ja tu pozabijam zwierzęta. Muszę swoją klatę ulepszyć. Tu bum, tu bum. Upieczone jedzonko proszę mi dać, dziękuję.
Głupie wejście, by nie było tego.
Koń!
Mm.
Ciekawe, czują owce. Patrzą na swoich braci i siostry, gdy umierają przez mieczyk. Mają upośledzone drzewko. Musimy zabić rodzinę koni. Robić to?
Mm.
Musiałem. I żeby ten mały nie cierpiał, że jego mama umarła. Bardzo mi przykro. Dobra, żyj, żyj. Co jest? Specjalnie. Czasem takie życie. Co nie?
Mm.
I nie umierają. Ani żyją. Takie życie. No.
Już więcej zrobiliśmy. Wiesz o tym?
Nie możemy opuścić tego serwa, rozumiesz? To co, ty chcesz robić inny serwer?
Ale może im. Uciekamy, uciekamy, uciekamy!
Zrobiłem sobie kill, mieczyk na ostrość i kill na wydajność.
Uuu. Kurde, uciekam! Biegła za mną armia e, grabieżców. Możemy zrobić najazd, jak chcesz. Jeszcze ginę zaraz. Popróbuję ich tam... Gdzie moja klata?
Mam rider na lubię ten. Bo to zrobię sobie na
Gdzie, gdzie są bazy? Wiesz, gdzie jest moja klata? Ja też. Cześć, że mi się klata zgubiła. A nie, nie, nie. A, ja mam ją... Zapomniałem, ja, miałem, ja mam ją w Ender Chestie.
O to chodzi.
Co ci zrobił ktoś?
Zombiaka w całej skórzanej zbroi znalazłem.
Mamy najrzadszą zbroję w tej grze, czyli kolczatkę.
Kto ją pierwszy dropił?
Ty i my. No sorry, ale nie mam siodła.
No pytanie. Miałeś swoją kilofę?
Nie.
Jakim prawem? Co ty zrobiłeś?
Wiem. No wiem.
Ja mam pytań. Ja mam pytań do ciebie.
Widzisz?
No weź, ty biedny koniu. Ej, czemu moja łopata tak szybko kopie jak wydajność pięć, patrz.
No, bo Dirt jest słaby.
Patrz.
Bo Dirt jest słaby.
A ty co masz, patrz.
Na hita.
Mhm. To nawet sekundy nie zajmuje.
Nie pytam. Czy zrobiłam expa?
Ja robię wszystko specjalnie do mob grindu. Tylko to nawet... No weź, bo tutaj buduję i mnie będą szkielety strzelać.
Z takiej góry?
Tak.
Jak mnie... Jak ja widziałem szkieleta, który był pode mną i we mnie nie strzelał. To ja nie wiem, jak ma w ciebie strzelać.
A nie lubię wciągnąć.
Dobra, dzięki za oglądanie. Jeżeli się podobało, możecie zostawić suba i laja. Nie.